Szanowni Państwo, e, fuzja czterech strategicznych firm, jakimi jest P G N I G, Lotos, a wcześniej akwizycja Energii i P K N Orlen, to jest chyba największa fuzja, jaka ma miejsce tutaj w Europie. To ma, to ma brzemienne skutki. I proszę Państwa, przy takiej, przy takiej fuzji nie stworzono scenariusza, przynajmniej dwóch różnych scenariuszy, żeby akcjonariusz mógł porównać to, co proponuje e, na przykład zarząd P K N Orlen, czy zarząd P G N I G, czy zarząd Lotosu. Przecież e, akcjonariusz, którego my tu jesteśmy mniejszościowi, myśli powinien mieć prawo wyboru i porównać. Jest jedna koncepcja, jest druga koncepcja i rozpoznać, którą, za którą koncepcją będziemy głosować. Proszę Państwa, nie ulega wątpliwości, że my, jako strona społeczna, jako akcjonariusz, taką alternatywę, taki scenariusz mamy. Nasz scenariusz jest następujący. Ponieważ z tych wszystkich czterech spółek, które wymieniłem, najmniejszą przyszłość ma P K N Orlen, bo on w swojej strukturze aktywów ma aktywa, które za dziesięć lat będą do likwidacji. P K N Orlen ma rafinerię w Płocku, ma rafinerię w Możejkach, ma rafinerię w Czechach i także część, w ogóle gro jego przychodów oparte są na sprzedaży i przetworzeniu i sprzedaży paliw płynnych i tak dalej. Proszę Państwa, w związku z, z dyrektywą unijną, na którą się tutaj powoływano, przy powoływaniu się tu na dyrektywę, przy nie, nie, niepotrzebie ogłoszenia prospektu emisyjnego. Proszę Państwa, to jest wielkie zaniedbanie. W prospekcie emisyjnym my byśmy mogli jako akcjonariusze dowiedzieć się, jakim sposobem dokonano parytetu wymiany akcji. Tego nie ma. Proszę Państwa, a tym bardziej tego nie ma, że wcześniej czy biegły rewident, czy planie połączenia było wspomniane, że taka, taki prospekt emisyjny będzie opracowany. Później znaleziono, znaleziono sposób na to, że powołując się na, na, na prawo unijne i inne prawa. Proszę Państwa, to jest jedno wielkie zaniedbanie, to jest manipulowanie akcjonariuszami mniejszościowymi i którym odebrano się możliwość rzetelnego, rzetelnej oceny właśnie tej fuzji przedstawionej przez, przez te kolejne zarządy, ich rady nadzorcze i, i Ministerstwo Aktywów Państwowych. Proszę Państwa, Czyli z jednej strony mamy P K N Orlen, gdzie Skarb Państwa ma tylko, miał dwadzieścia siedem procent. Skarb Państwa, pomimo że obiecał, jak ten rząd doszedł do władzy, to obiecał, że my nie sprzedajemy żadnej strategicznej spółki Skarbu Państwa. Energa, która została sprzedana za jedną trzecią ceny wartości do P K N Orlen, to jest spółka strategiczna, którą nie O K P Z P N ani Krzysztof Tytko dał na listę strategicznych firm, tylko to zrobił rząd i oni tą strategiczną firmę yy, za jedną trzecią ceny sprzedali yy, P K N Orlen po to, żeby go wzmocnić, bo to był to, to P K N Orlen w naszej ocenie to jest podmiot, który za dziesięć lat jest podmiotem upadającym, a P G N I G to jest firma, która na dzisiaj jest porównywalna do, pod względem przychodów i zysków do, do, do P K N Orlen, ale ona ma, proszę Państwa, ona ma unikalne kompetencje. Ona ma, a poza tym ma dwieście trzydzieści siedem koncesji na wydobycie węglowodorów, co oznacza, że ma również koncesje na wydobycie wszystkich, e, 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 całej kopaliny towarzyszącej. Proszę Państwa, wartość tego, co ja mówię, w przyszłości, to są setki miliardów, biliony złotych. To nie jest wartość dzisiejsza, ale to jest wartość y, przyszła. Dlatego też y, my jako O K P Z P N żeśmy zgłosili parę lat temu też potrzebę powołania koncernu paliwowo-surowcowego. Myśmy to przedstawili tutaj stronie rządowej również, że nie ma potrzeby konkurowania na rynku wewnętrznym z podmiotami krajowymi, a trzeba zbudować silnego czempiona po to, żeby konkurować na rynkach międzynarodowych z dużymi podmiotami. I proszę Państwa, my co do zasady, do tej koncepcji tworzenia takiego wielkiego czempiona, to się nie, to się nie różnimy niczym. Różnimy się jednym. Powinno się integrować koło fi-, firmy, która ma największy udział w Skarbu Państwa, czyli nasz, nasz. I gdyby, gdyby zaraz chwilę przedstawię koncepcję tutaj Obywatelskiego Komitetu Obrony Polskiego Zasobu Narodowego. Gdyby rozważono tą koncepcję, to, czyli najpierw, najpierw Skarb Państwa by zezwolił na sprzedaż energii po tej cenie, później Skarb Państwa by pozwolił na fuzję z Lotosu z, z P G N I G, to proszę Państwa, mielibyśmy inną alternatywę. Z drugiej strony powstałby koncern o tych samych O tej samej synergii, którą panowie tutaj wymieniacie, bo tutaj się wszyscy z tym zgadzamy, czyli te synergie, te korzyści wynikające z połączenia takiego nowego modelu byłyby te same, tylko byłaby różnica jaka? Tam będziemy mieć czterdzieści dziewięć procent po połączeniu pierwszej wersji. Bo to, proszę Państwa, zaraz Wam powiem, jakie y, y, ostatnio y, zrobiono nowelizację ustawy, żeby całkowicie się prawie wyzbyć tych udziałów Skarbu Państwa y, w tym P K N Orlen, czyli pozwolić na to, ażeby P K N Orlen został y, stopniowo, krok po kroku, w niedługim okresie czasu w stu procentach przejęty przez, y, przez wrogi, wrogi tam kapitał. I proszę Państwa, gdyby to zrobiono odwrotnie, to to, to co proponuję, to y, powstałby też ten multienergetyczny koncern, który zająłby się transformacją energetyczną y, y, w naszym kraju, tylko tam by było udział Skarbu Państwa byłoby dziewięćdziesiąt procent. Przy dziewięćdziesięciu procentach, ponieważ to jest powyżej pięćdziesięciu procent, mógłby później ogłosić wezwanie na sprzedaż pozostałych akcji i tym sposobem powstałby podmiot gospodarczy w stu procentach Skarbu Państwa.
Nie jesteśmy udziałowcem Skarbu Państwa.
No.
Tak.
A teraz Państwu powiem, a teraz Państwu powiem, co przygotował ten rząd, jeśli chodzi, bo my cały czas udowadniamy, tu jest tutaj na sali też pani Teresa Adamska, której jej zasługi w tym zakresie chciałbym bardzo podkreślić, bo z jednej strony przez lata przygotowuje się środowisko prawne w polskim prawie górniczym i geologicznym po to, żeby stworzyć wszystkie nowelizacje, żeby stworzyć przyjazne, przyjazne środowisko do przejęcia, e, przejęcia kontroli nad naszymi zasobami węgla, naszymi zasobami naturalnymi, wartymi setki bilionów złotych.
No tak, petycja prawna, no tak, bo to nasi pracownicy głosują w naszym imieniu przeciwko. Nie, nie, ale mam jedne podstawy. Ja po prostu wjechałam z wnioskiem z tą przerwą, po pierwsze głosowanie nieważności uchwały, wiesz? Jakie głosowanie? Nie, bo to akurat dziękuję, do widzenia.
Ja tutaj, jeśli ktoś jest tutaj, jeśli jest na sali, a, a musi być przedstawiciel Skarbu Państwa, to siedemdziesiąt dwa procent, to ja proszę o, o otwartej debaty yy, na online na temat, jaki jesteśmy bogatym krajem. Na dzień dzisiejszy my robimy już kilka takich próśb. Na razie Ministerstwo Aktywów Państwowych i w ogóle rząd nie ma odwagi stanąć w szranki takiej, takiej debaty. Niech społeczeństwo oceni, kto tutaj dba o interes, o rację stanu polskiego narodu. Teraz, teraz, proszę Państwa, teraz jest kilka takich jeszcze faktów. trzydziestego czerwca, może tak, że do trzydziestego czerwca obowiązywała e, w ustawie obowiązek ogłoszenia wezwania na sprzedaż e, akcji albo zamianę akcji. Dla wielu z Was będzie to trudne do zrozumienia teraz na razie, ale e, był to próg trzydzieści trzy procent. Czyli jak jakiś podmiot gospodarczy w akcjonariacie ma trzydzieści trzy procent, to wtedy musi obowiązkowo, obligatoryjnie ogłosić wezwanie.
I proszę sobie teraz wyobrazić, że przed fuzją z P K N Orlen z Lotosem Skarb Państwa miał dwadzieścia siedem procent. Po fuzji miał, już ma w tej chwili trzydzieści pięć przecinek sześć procent. Co to oznacza? Że według starych przepisów, a te przepisy ustalono na dwa miesiące przed fuzją, czyli w ostatniej chwili jeden dzień, czyli według starych przepisów Skarb Państwa musiałby ogłosić wezwanie, czyli miałby okazję kupić pozostałe sześćdziesiąt pięć procent głosów od pozostałych akcjonariuszy, oferując im atrakcyjną, atrakcyjną cenę. Wprowadzając ten przepis, że nowy przepis, że dopiero podmiot gospodarczy, który ma powyżej pięćdziesiąt procent, nie ma takiego obowiązku. Co to oznacza? Że po połączeniu już w tej chwili z Lotosem, oczywiście ta, ta, ta fuzja jest zaskarżona, po połączeniu z Lotosem, Skarb Państwa ma trzydzieści pięć procent udziału, progi podniesione do pięćdziesięciu procent, więc nie ma obowiązku ogłoszenia wezwania. Czyli nie ma możliwości przejęcia kontroli nad P K N Orlen. I proszę Państwa, to jest jeden przypadek. Drugi przypadek. Najpierw nastąpiła fuzja z P G z Lotosem, to już mówiłem, co, co, co zrobiono. Teraz jest drugi przypadek. Jesteśmy, dzisiaj prawdopodobnie zostanie podjęta decyzja o uchwale, która będzie na tak za, za połączenie. Ta decyzja, która wcześniej zarządy informowały, że jeśli dojdzie według tego parytetu wymiany akcji, jeśli dojdzie do tego, to Skarb Państwa będzie miał w nowym podmiocie, gdzie, lider, gdzie spółką przejmującą jest P K N Orlen, będzie Skarb Państwa miał pięćdziesiąt dwa procent. To co zrobiono na tydzień przed tym, tym spotkaniem? Czyli pięćdziesiąt dwa procent, czyli znowu po raz drugi jest możliwość y, y, ogłoszenia wezwania. Więc co zrobiono na szybko? No, Skarb Państwa, rząd podjął decyzję, sprzedajemy po czternaście milionów akcji P Z U S A i, P, i, i P K O B P, co oznaczało, że po fuzji połączenia będzie czterdzieści dziewięć procent. Czyli znowu uniknięto na, na pięć minut przed połączeniem, uniknięto obowiązku do ogłoszenia wezwania, co jakby udaremniło możliwość przejęcia kontroli przez Skarb Państwa, czyli przez naród, przez my tutaj kontroli nad tym. A proszę Państwa, co więcej, w uchwale jest, ale, ale proszę nie komentować, proszę nie komentować. W uchwale jest również zmiana statutu. Proszę Państwa, w statucie P K N Orlen od dawna są takie zapisy, że głosować może tylko ten podmiot, który ma powyżej dziesięć procent Więc to jest trudne, to jest trudne do wytłumaczenia, ale proszę Państwa, o co to chodzi, że na pierwszym etapie, jak powołano, jak upubliczniono te wszystkie spółki, jak weszły na giełdy, to Skarb Państwa sprzedał duży pakiet na, na ten, że tylko sobie zostawił właśnie siedem, ale chwalił się przed społeczeństwem, że my mamy takie zapisy w, w statucie, które gwarantują kontrolę Skarbu Państwa nad tym wszystkim. I teraz, proszę Państwa, jak w momencie, że już Skarb Państwa ma, ma pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć, mniej pięćdziesiąt, to teraz z największym prawdopodobieństwem te, ci pozostali akcjonariusze, którzy wcześniej nie mieli takich szans, a po zmianie tego statutu będą mieli, to ci pozostali akcjonariusze reprezentujący wrogie nam kapitały, oni ogłoszą wezwanie. I Skarb Państwa wtedy powie, no szanowni Państwo, my w ostatnim czasie wydaliśmy tyle pieniędzy na transfery społeczne, my już nie mamy, nie jesteśmy zainteresowani tą spółką, my nie skorzystamy z prawa poboru, czyli sprzedają te akcje obcemu kapitałowi. Oczywiście to jest scenariusz i my zobaczymy, czy on się będzie tak realizował. A następne, proszę Państwa, czyli Skarb Państwa może powiedzieć, no, wyrazem nie, nie skorzysta z prawa poboru, a następny instrument, który prawdopodobnie będzie zastosowany, to ponieważ plany koncernu multienergetycznego, bez względu na to, czy to będzie firmą przejmującą będzie Orlen, czy to będzie P G N I G, to, to jest, proszę Państwa, setki miliardów złotych e, inwestycji. Więc te inwestycje nie mogą być finansowane z kapitału dłużnego, czyli z banków, e, tylko, e, tylko musi być e, sfinansowany poprzez podniesienie kapitału. A jak się podniesie kapitał, e, to państwo znowu powie, to jest druga metoda, państwo powie, że nie, nie jest zainteresowana przejęciem, skorzystaniem z prawa poboru, no i tym sposobem systematycznie przekażemy całą tą infrastrukturę tego koncernu pod obce kapitały. A teraz podsumuję to tak, proszę Państwa, to są setki, to są setki albo setki miliardów złotych zysków, który ten koncern będzie, będzie przynosił, oczywiście pod warunkiem, jeśli zastosuje technologie, innowacyjne technologie, z którymi państwo się opóźnia. Państwo już mówi od dziesięciu czy piętnastu latach. My tutaj pracujemy nad czystymi, innowacyjnymi technologiami.